Narcyz to osoba, która wypiera lub nie zdaje sobie sprawy, że nie pasuje do świata, że to, co czuje, jest spowodowane jego lub jej problemami wewnętrznymi. Próbuje sobie i wszystkim dookoła wmówić, że to świat nie pasuje do niej i że to świat lub do niego i że to świat powinien się zmienić pod dyktando takiego narcyza czy takiej narcyzicy. Niezależnie od tego, jak ten świat by wyglądał, a co za tym idzie, jaka byłaby partnerka, partner czy najbliższa rodzina albo znajomi takiej osoby narcystycznej, ta osoba będzie uważała, że coś jest z tym wszystkim nie tak, z tymi wszystkimi ludźmi. Ta osoba nie będzie chciała przyznać się do tego, że to z nią jest coś nie tak. Miną lata, zmieni wiele osób dookoła siebie, zanim coś do niej dotrze.